Witajcie, Katniusowicze. Widzowie programu Rolnik szuka żony przyzwyczaili się już do tego, że prawdziwe emocje często zaczynają się dopiero po zakończeniu emisji. Tym razem to uczestnicy dwunastego sezonu znaleźli się w centrum zainteresowania. Agnieszka i Mateusz, których drogi w programie oficjalnie się nie przecięły, opublikowali wspólne nagranie w mediach społecznościowych. Krótki filmik na TikToku wystarczył, by wśród fanów wybuchła burza spekulacji. Jeszcze kilka tygodni temu nic nie zapowiadało takiego scenariusza. Mateusz zakończył udział w programie jako wybranek Barbary. W finale wszystko wskazywało na to, że ich relacja ma szansę przetrwać poza kamerami. Szybko jednak okazało się, że rzeczywistość zweryfikowała te plany, a ich drogi się rozeszły. Agnieszka z kolei była kandydatką Krzysztofa i po zakończeniu programu otwarcie mówiła, że nie pojawiło się u niej głębsze uczucie. Oboje deklarowali, że zamykają ten etap i skupiają się na swoim życiu poza telewizją. Tym większym zaskoczeniem dla widzów było pojawienie się wspólnego nagrania Agnieszki i Mateusza. Na TikToku pokazali się razem, uśmiechnięci i w wyraźnie swobodnej atmosferze. Choć filmik nie zawiera żadnych deklaracji ani jednoznacznych sugestii, internauci szybko zaczęli łączyć fakty. Komentarze pod nagraniem pełne są gratulacji, serduszek i pytań wprost o nowy związek. Dla wielu fanów to sygnał, że między tą dwójką mogło zrodzić się coś więcej. Dodatkowe emocje budzi fakt, że relacje po programie często rozwijają się poza kamerami i w zupełnie innym tempie niż w trakcie nagrań. Widzowie pamiętają już przypadki, gdy uczestnicy, którzy w show nie stworzyli pary, odnajdywali się dopiero po zakończeniu emisji. Dlatego wspólny TikTok Agnieszki i Mateusza został odebrany nie jako przypadek, lecz jako świadomy sygnał wysłany do fanów. Sami zainteresowani na razie studzą emocje. W pierwszych komentarzach i wypowiedziach sugerują, że spotkanie było raczej towarzyskie, a nagranie miało luźny charakter. Tłumaczenia te nie przekonują jednak wszystkich. Internauci zwracają uwagę, że decyzja o wspólnym pokazaniu się w mediach społecznościowych przy świadomości zainteresowania widzów rzadko bywa zupełnie przypadkowa. Czy Agnieszka i Mateusz rzeczywiście tworzą nową parę po Rolniku szuka żony sezonu dwunastego, czy jedynie bawią się zainteresowaniem fanów? Na to pytanie na razie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jedno jest pewne, dwunasty sezon programu wciąż żyje w mediach społecznościowych, a jego uczestnicy skutecznie przyciągają uwagę długo po finale. Do tej pory ani Agnieszka, ani Mateusz nie potwierdzili oficjalnie, że są parą. W przyszłości Agnieszka opisywała swój udział w programie jako wartościowy, ale pełen trudnych emocji proces, nie ukrywając też, że wiele kluczowych momentów nie pojawiło się w emisji telewizyjnej. Mateusz po finale również milczał w sprawie swojego życia uczuciowego, chociaż jego reakcje i posty w mediach społecznościowych były uważnie analizowane przez obserwatorów, którzy doszukiwali się sygnałów sugerujących zmianę statusu związku z Barbarą.
W ostatnich tygodniach Rolnik szuka żony dwanaście nie schodzi z czołówek plotek i mediów społecznościowych. Choć program zakończył się kilka miesięcy temu, losy uczestników nadal rozpala fanów. Wspólny TikTok Agnieszki i Mateusza to kolejny element tej historii, który daje do myślenia, czy to tylko przyjaźń, czy może początek nowego rozdziału. Na oficjalne potwierdzenie ich relacji i dalszy rozwój wydarzeń trzeba będzie poczekać. Do tego czasu internauci będą śledzić każdy ich ruch w sieci, analizując nagrania, komentarze i publikowane zdjęcia. Ta historia pokazuje jedno, nawet gdy kamery zgasną, a program się skończy, emocje i relacje potrafią żyć własnym życiem. A Agnieszka i Mateusz właśnie sprawili, że tysiące widzów znów zadają sobie to samo pytanie. Czy to tylko internetowa sensacja, czy początek prawdziwej miłości po rolniku?